Czołem ziomble i ziombelki. Pomyślałem, że zareklamuję jakoś dzisiejszy film, ale wystarczy, że powiem, co w nim było. Jeżeli chcecie zobaczyć, dlaczego Arczi omdlał, jak w dosłownie 10 sekund straciliśmy prawie 5000 i czyje nagrobki znalazł sztaba będąc na grzybach, to bądźcie z nami do końca. Nie gadam więcej, wchodźcie w sam środek akcji. No i dobrze, roboty będzie trochę, bo plan jest w głowach i tak jak mówiłem w poprzednim odcinku o balonach, jak jest robota, to nie ma albo Arciego, albo sztaby. Panowie Primosz, co sobie ustaliliśmy?
Że przede wszystkim straszny potwór ma.
Latać.
Tak jest. A zrobimy to za pomocą
Drona! Nie wiemy, co się będzie działo, ale zależy nam na tym, żeby w nocy wylecieć dronem na kilometry i żeby ta zjawa krążyła nad osiedlami. Najpierw sprawdzimy nośność naszego drona. Butelkę będziemy kłaść na wadze i dronem próbować unosić się, jaki ciężar będzie obejmowało i wtedy przejdziemy do drugiej części filmu, to znaczy będziemy robić zjawę o określonej wadze.
Na oko pół litra?
No, jak zawsze pół litra i wychodzi 0,7.
Dobra, pół kilo. Masz jakieś sznureczki? A tak to sobie przemyślałeś.
Tak sobie przemyślałem.
Fajnie!
Fajnie! <laughs>
Goli jest naszym operatorem, a Goli jest tu. Pokaż swoje piękne lico. Już teraz mamy lajki za to, że z programu wyrównania szans cię wzięliśmy.
Będzie?
Będzie! Włączamy to. O kurde, coś rozwalimy.
Ale masz...
Wolę za ręce!
Weź ty kurde, dopiero do mnie doszło. Zawsze.
Wszystkich, którzy znajdą naszego
Kurde, nie zawsze.
Nie zawsze.
drona w okolicach Zielonej Góry, Świdnicy, proszę nic o dostarczenie do naszej firmy.
Tak. Razem z GoPro, które zgubiliśmy w poprzednim odcinku o balonach.
Dziękuję. Tak. To nie są prezenty dla widzów.
Tak.
I teraz puść, puść, puść!
<laughs> O ja! O,
Ale jak to?
I co? Wajta, poczekaj.
Uwaga, bo ryja urwie. O kurde.
Trzymaj butelkę. Trzymaj, trzymaj. Nie biegaj.
O! O! No gościu, który nie potrafi obsługi.
On trawę chciał kosić.
Ty, bo wiem dlaczego. Wyskoczyło mi kompas error. Ja, ale się spociłem. Dobra, Goli, daj kamerę Arciemu i ty wystartuj, co?
Nie mogę, kurwa. Nie mogę ze śmiechu, kurwa.
Dawaj, dawaj, nie, bo to kurde.
To się źle skończy.
No niestety, prawdziwy specjalista w końcu weźmie się.
Dobrze! Jest pół kilo!
Ja bym
750.
No to dobra.
750.
Ty, jak na CP, nie paliwo, tylko nie trzeba płacić. Leci!
Ale to już koniec.
Tak już jak
O ja cię! Ty! Coś się stanie!
To mieć jeszcze na uwadze,
Człowieku,
styropian.
panowie.
no mam mokre czoło. Dobra, kilogram. Goli, dasz radę?
970, 980, 990.
A! Jest! Skoczyło samo! Kilogram!
O kur...
Ja cię kręcę. To już było przegięcie. A jaki zadowolony operator.
Leżeć! No dobry.
Dobra, nie, Goli, daj, Goli, wypowiedz się.
Ciężko go opanować w powietrzu. Buja tak jak
<laughs> Słuchajcie, co najważniejsze, nagrywamy to, który dzisiaj jest?
Jaja robić.
Zobacz tu, 22 październik.
Czekaj, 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 no.
Dobra.
No katują drona, katują drona.
Ląduj!
O!
Podnieś go!
Czekaj, czekaj!
Wyłącz go tam baterię
Wyłącz!
No, tak się zabawy kończą. Nie róbcie tego w domu. I teraz Marcin, dopiero do niego dotarło, że zrobiliśmy coś głupiego.
Wyłącz! Potoczę. Ja p***ole. Dobra.
A jak to się stało?
No bo Goli, ty dawałeś gazu, no niepotrzebnie dać gaz.
Za mało czasu, żeby myśleć.
<laughs> Jest, to jest to! Coś go ściągasz za sznurek. Coś zacząłeś uciekać. To ty! To ty go z***łeś! Patrz! To ty mu go wytrąciłeś, bo patrz.
Ja polecam zobaczyć to w slow motion.
Zobacz. I tu zaczynasz go naciągać.
Tak. O, patrz, w tym momencie. Tak.
Patrz, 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 ucieka, zaraz, patrz, pała! I dron zaczyna nurkować.
Ole.
Wow! Czy zastrach tam? Co tu się dzieje? Ty go podniosłeś i wyrzuciłeś? Czemu?
No podniósł go po prostu do góry, no upadł.
Miał go w ręku i go wyrzucił.
No upadł, to go podniósł.
Powiem wam tak, czy D, J, I tam D, G, Y, Y, D, J, J, czy nie powinien nam zapłacić, bo to jest test wytrzymałości. Dobra, wróćmy do pół kilo. O! O! Dał głos!
Zagrał.
Lecę do przodu.
Powoli.
Trochę w lewo, żeby w lewo nie za ten, tak jak balony ostatnio.
Dobra. Dobra, ląduj!
Kontruję go!
Ląduj! Skoro wszyscy wiemy, co to jest nośność, to mam pozycję. Po prostu walczymy o to, żeby ona była jak najlżejsza. A wiemy, że 1,5 kilo pociągnęło, nie?
No tak.
I tylko dwa razy spadło.
No to z naszej winy <laughs> trochę.
Do warsztatu!
Skoro testy są za nami, chyba pora przygotować naszą zjawę.
Dobra, no to co? To lecimy, Abi. Ojejku, nie, Klamer, pomóż mu, proszę cię. Przecież byliśmy tymi przecież, kurde, dżownicami i było spoko, a teraz ty.
<laughs> Nie wierzę. Cytat teraz Arciego. Byliśmy dżownicami i było dobrze. Co ci, Arci?
No łapie powietrze, no po prostu, no chcę...
Denerwuję się.
Aha. Ale ci się w głowie kręci od takiego oddychania.
Tak, oddychania.
Ja już się zastanawiam, co to będzie, jak za chwilę będę ci łeb obwiązywał.
O, właśnie.
Ty patrz, jaki on jest przerażony. Było...
Chodź tu razem.
Ty, stop!
Taka nalepka, ty. Musisz mnie podrapać nad uchem lewym.
Tu? Tu?
Ej, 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 o.
Co ci?
Wjeżdżasz za mocno.
Ej, głupio słuchać, jak jestem przy czyimś dupsku człowieka.
Kurde, że mi się nie chce teraz.
<laughs> Seksu?
Nie, bo się zesrałem.
O, żeż, matko boska.
O ja. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ała! No k***a, no zbijasz mi w łapę! O, jest!
Jest!
O!
Ej!
Ej, o!
Kosa! Ole lekkie! Zatańcz ze sobą, jak się czujesz?
Ja zostałem?
Jak byś ze sobą tańczył?
Warto było chodzić na kurs tańca.
Nie wierzę!
Gotów na głowę?
Dawaj. Bo nic do góry nie wpadajcie.
Łapię rękę.
Alej! Alej! Alej!
Dobra, koniec. Koniec, dokleimy sobie.
O! Chudy oje!
Jaka krzywa głowa. Ostatnie trzy cięcia, Arczi. Teraz, dobra, już chyba wystarczy, żeby nie za mocno.
Tak, to jest czasu.
Spróbuj powoli.
No.
A, pewnie.
I co, Robert?
To się nazywa COVID Cut.
Ale, no ale kurde no, ja mam...
Czekaj, na pamiątkę, aż ci daj rękę. Właśnie na pamiątkę. Ty, jak to zajebiście wygląda. Arcybiskupie, zakładaj szatę. No i co, on teraz wygląda jak ministrant.
Ale faktycznie, jak ministra na kolendę leci.
No dobra, to wszyscy będą koperty szykować.
Jest dobrze!
Weźmy go, golik, bierzemy go na testy. Chodźcie. Patrzcie w kamerę i uwaga, zaraz się przestraszysz. I uważaj.
Nie, to ja.
Jaka czarna mamba.
Czy nie?
Ale powiem ci, że nie wiem, skąd czerpaliście inspirację. Witaj na pokładzie 5 sposobów na Airlines. Życzymy miłej podróży.
No tak jak mówisz na ucho, to już powiedz we wszystkich, co?
Nie, moja teściowa to ogląda.
To jest niekulturalne to.
Ogląda to moja teściowa i nikt z rodziny więcej, bo wszyscy się mnie wstydzą.
Dawaj, Andrzej, odpalaj te!
Powoli, powoli. Dobra.
Goń mnie!
Wow! Ale dobre jest! Dobre! Dobra, wracaj, widzisz to? Czy ty to widzisz?
Tak, tak.
Patrz, jak on leci, człowieku! Jest niesamowity! Ale będą torpedowe ujęcia, jestem zajarany! Yeah! Panowie, jak się? O, trzy!
O,
Teraz go dostraszniamy, rzucamy muzyczkę rodem z najlepszego horroru i lecimy straszyć.
Mam nadzieję, że taka eksperymentalna dla nas forma dosyć Wam się podobała i jak zawsze mam małe wyzwanie. Jeżeli choć raz Was rozśmieszyliśmy, jeżeli choć raz uśmiechnęliście się w tych ciężkich czasach, to zostawcie łapkę w górę i sprawdźcie, czy macie subskrypcję z dzwoneczkiem. Więcej nic nie mówię, klikajcie w inne filmy, widzimy się już niedługo. Na razie, pa!